Cześć wszystkim. Dzisiaj porozmawiamy o kodzie błędu P dwa tysiące czterdzieści sześć, który dotyczy temperatury obiegu skrzyni biegów. W tym filmie wyjaśnię, co oznacza ten kod, jakie są jego możliwe przyczyny i jak można go rozwiązać. Omówimy również, jak zdiagnozować problem i jakie narzędzia są do tego potrzebne. Zapraszam do oglądania. Cześć wszystkim. Dzisiaj porozmawiamy o kodzie błędu P dwa tysiące czterdzieści sześć, który dotyczy temperatury obiegu skrzyni biegów. Jest to dość powszechny problem, który może wystąpić w różnych samochodach. Co oznacza kod błędu P dwa tysiące czterdzieści sześć? Kod błędu P dwa tysiące czterdzieści sześć oznacza, że temperatura obiegu skrzyni biegów jest zbyt wysoka. Może to być spowodowane różnymi czynnikami, takimi jak niski poziom oleju w skrzyni biegów, zanieczyszczony olej w skrzyni biegów, uszkodzony czujnik temperatury skrzyni biegów, uszkodzony termostat skrzyni biegów, uszkodzona pompa oleju skrzyni biegów. Objawy kodu błędu P dwa tysiące czterdzieści sześć. Objawy kodu błędu P dwa tysiące czterdzieści sześć mogą się różnić w zależności od samochodu, ale niektóre z najczęstszych objawów to zapalenie się kontrolki check engine, trudności ze zmianą biegów, szarpnięcia podczas zmiany biegów, hałas ze skrzyni biegów, przecieki oleju ze skrzyni biegów. Jak naprawić kod błędu P dwa tysiące czterdzieści sześć? Naprawa kodu błędu P dwa tysiące czterdzieści sześć zależy od przyczyny problemu. Jeśli poziom oleju w skrzyni biegów jest niski, należy go uzupełnić. Jeśli olej jest zanieczyszczony, należy go wymienić. Jeśli czujnik temperatury skrzyni biegów, termostat lub pompa oleju są uszkodzone, należy je wymienić. Ważne, nie należy ignorować kodu błędu P dwa tysiące czterdzieści sześć. Jeśli nie zostanie on naprawiony, może to prowadzić do poważnych uszkodzeń skrzyni biegów. Dodatkowe informacje. Kod błędu P dwa tysiące czterdzieści sześć może być również spowodowany przez problemy z oprogramowaniem skrzyni biegów. W niektórych przypadkach kod błędu P dwa tysiące czterdzieści sześć może być usunięty poprzez zresetowanie komputera samochodu. Jeśli nie jesteś pewien, jak naprawić kod błędu P dwa tysiące czterdzieści sześć, najlepiej skonsultować się z mechanikiem. Mam nadzieję, że ten film pomógł Ci zrozumieć kod błędu P dwa tysiące czterdzieści sześć. Jeśli masz jakieś pytania, zostaw komentarz poniżej. Do zobaczenia w następnym filmie. Kod błędu P dwa tysiące czterdzieści sześć odnosi się do cyrkulatora temperatury skrzyni biegów. Jest to czujnik, który monitoruje temperaturę płynu przekładniowego i wysyła sygnał do modułu sterującego skrzynią biegów, T C M. T C M wykorzystuje te informacje do regulacji temperatury płynu przekładniowego, co jest niezbędne do prawidłowej pracy skrzyni biegów. Kod P dwa tysiące czterdzieści sześć oznacza, że T C M wykrył problem z cyrkulatorem temperatury skrzyni biegów. Może to oznaczać, że czujnik jest uszkodzony, że przewody są uszkodzone lub że istnieje problem z samym T C M. Istnieje kilka możliwych przyczyn kodu P dwa tysiące czterdzieści sześć, w tym Uszkodzony cyrkulator temperatury skrzyni biegów. Uszkodzone przewody cyrkulatora temperatury skrzyni biegów. Problem z modułem sterującym skrzynią biegów, T C M. Niski poziom płynu przekładniowego. Zanieczyszczony płyn przekładniowy. Objawy kodu P dwa tysiące czterdzieści sześć mogą się różnić w zależności od przyczyny problemu. Niektóre z typowych objawów to zapalenie się kontrolki check engine, trudności ze zmianą biegów, szarpnięcia podczas zmiany biegów, przegrzanie skrzyni biegów, zwiększone zużycie paliwa. Aby zdiagnozować kod P dwa tysiące czterdzieści sześć, mechanik najpierw użyje skanera O P T I do odczytania kodów błędów z pamięci T C M. Następnie mechanik sprawdzi cyrkulator temperatury skrzyni biegów, przewody i T C M pod kątem uszkodzeń. Mechanik może również sprawdzić poziom i stan płynu przekładniowego. Najczęstszym błędem podczas diagnozowania kodu P dwa tysiące czterdzieści sześć jest wymiana cyrkulatora temperatury skrzyni biegów bez sprawdzenia innych możliwych przyczyn. Ważne jest, aby dokładnie zdiagnozować problem, zanim przystąpi się do naprawy. Kod P dwa tysiące czterdzieści sześć może być poważnym problemem, ponieważ może prowadzić do przegrzania skrzyni biegów. Przegrzanie skrzyni biegów może spowodować poważne uszkodzenia, które mogą być kosztowne w naprawie. Naprawa kodu P dwa tysiące czterdzieści sześć będzie zależeć od przyczyny problemu. Niektóre z typowych napraw to wymiana cyrkulatora temperatury skrzyni biegów, naprawa lub wymiana przewodów cyrkulatora temperatury skrzyni biegów, naprawa lub wymiana modułu sterującego skrzynią biegów, T C M, uzupełnienie płynu przekładniowego, wymiana płynu przekładniowego. Jeśli doświadczasz objawów kodu P dwa tysiące czterdzieści sześć, ważne jest, aby jak najszybciej udać się do mechanika. Wczesna diagnoza i naprawa może pomóc w zapobiegnięciu poważnym uszkodzeniom skrzyni biegów. Kod P dwa tysiące czterdzieści sześć jest często spotykany w pojazdach z automatycznymi skrzyniami biegów. Ważne jest, aby używać płynu przekładniowego zalecanego przez producenta pojazdu. Regularna konserwacja skrzyni biegów może pomóc w zapobiegnięciu problemom z kodem P dwa tysiące czterdzieści sześć.